Dzisiaj zakończyliśmy mecz Shamrocka z ABB, no i niestety jeden z ważniejszych meczów przegraliście i wskakujecie w strefę spadkową, co wiąże się z tym, że musicie ostatni mecz wygrać.
No niestety przegraliśmy, ale jak to koledzy słusznie zauważyli, bez napastników nie da się meczu wygrać. Trzech napastników w zespole, ani jednego dzisiaj na meczu. I co tydzień mamy ten sam problem, że po prostu brakuje nam ludzi do grania i to jest jakby pochodna tego wszystkiego, nie? To się dzieje cały ten sezon, że on taki jest, od samego początku. Oprócz pierwszego meczu, gdzie było nas chyba 15, a później no to każdy mecz to walka, żeby ktokolwiek przyszedł, więc no tak to się musi skończyć, no niestety.
No właśnie, w tym leży problem, że nie ma tych napastników, czy po prostu jakieś obowiązki, czy obowiązki klubowe, czy po prostu brak chęci.
Czy nie wiem, no <laughs> ciężko mi powiedzieć, no trzeba by ich zapytać, no. To chłopaki wiedzą dobrze, jest rozpiska na stronie, piszę SMS-y i jeżeli ja uważam, że ktoś się deklaruje, no to powinien przychodzić, nie? No ale to mówię, to już trzeba rozmawiać z nimi.
Dzisiaj Mazi właśnie mówił przed samym spotkaniem, że fajnie, bo dzisiaj jest dużo obrońców i Mazi też ostatnio w formie, wiemy, dwa razy w szóstce kolejki. No i nawet początek nie wyglądał najgorzej, ale co się stało później, że tak naprawdę tyle bramek padło?
Znaczy na pewno też nonszalancja w pierwszej połowie pod bramką, bo mieliśmy kilka sytuacji i niestety nie udało się wykorzystać. No a później to już musieliśmy atakować, no i wszystkie cztery bramki, jakie straciliśmy w drugiej połowie, no to były skąd, to były kontry, klasyczne kontry, więc tutaj no nie mieliśmy po prostu pomysłu na to, jak się tam do nich dobrać. Stanęli w pięciu, dobrze się bronili. No i to jest efekt końcowy, nie?
ABB ostatnio ma jakąś taką tendencję z Wóżkową, zaczęło im się palić grunt pod nogami, więc zaczęli wygrywać. Przeskoczyli was w tym momencie o jeden punkt, wy jesteście na miejscu bodajże chyba 11. No i macie jeden mniej punkt od Allianz, z którym gracie właśnie ostatni mecz.
Możliwe.
Jakiś specjalny plan na Allianz? Wierzycie jeszcze w zwycięstwo, czy już wszystko stracone?
Nie, no czemu? Tutaj przecież nie nakładam na nikogo, nie nakładam żadnej presji, nie? Mamy się bawić. Uda się, to się uda. No przecież nie będę na chłopaków krzyczał, mogę się tylko zdenerwować, ale przyjdę do domu i wszystko jest okej, nie? Pracujemy, bawimy się, gramy, nie? O to w tym chodzi, no. Nie ma, mówię, nie ma napinki. Uda się wygrać, to wygramy. Przegramy, no trudno, spadniemy. A co będzie dalej, no to już nie wiem.
A propos dalszych losów, planowane jakieś zmiany w Shamrocku w przypadku spadku albo w przypadku utrzymania? Jakieś, może jakichś stałych napastników?
<laughs> Nie wiem, wszystko zależy tak naprawdę od chłopaków. Będą chcieli, powiedziałem, że znają moje warunki, na jakich by to się mogło, na jakich by się to mogło odbywać. Ja jestem zawsze chętny wyjść z domu, poruszać się, więc tak naprawdę zależy od nich. Będą chcieli, mówię, nie ma problemu. Czy to będzie Liga C, czy to będzie Liga D, przyjdziemy, zagramy, pobawimy się. Więc tutaj jakby nie ma, to dla mnie nie ma znaczenia, czy to będzie Liga C, czy Liga D. Tak naprawdę to chodzi o nich, bo jeżeli będą chcieli grać, będą się chcieli bawić, no to, że tak powiem, ja im to umożliwię, nie?
Co do ostatniego meczu, jakiś specjalny plan na ten alians, czy gramy to co zwykle?
Nie, gramy to co zwykle, no. <laughs> Gramy to co zwykle. Naprawdę, no mówię, dzisiaj gdybyśmy mieli chociaż jednego chłopaka z przodu, no to myślę, że ten mecz by wyglądał inaczej, bo w pierwszej połowie mieliśmy przewagę, mogliśmy strzelić więcej. Nie udało się i mówię, no ale tak to jest zabawa. Ja mówię, ja się mogę teraz denerwować, mogę się wkurzać, ale mówię, przyjadę do domu, siądę przed telewizorem, wykąpię się. <laughs> I minie, nie? A mówię, a we wtorek, no to mówię, wygramy to wygramy, przegramy to przegramy. No. Taka jest piłka.
Super, w takim razie ja życzę zwycięstwa właśnie w ten wtorek, no i oby znalezienia solidnego napastnika na ten mecz.
Dzięki serdeczne.